Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was serdecznie dzisiaj na bikeshow.cc z takim tematem. Myślę, że już doskonale wiecie, co to jest za temat, bo czytaliście tytuł przecież, a po drugie, jak widzicie to, to też wiecie, o co chodzi, bo dzisiaj będzie porównanie plusów i minusów w szosie, głównie w szosie, systemu tubeless, czyli systemów bezdętkowych z dętkami TPU, z lekkimi dętkami TPU, czyli dętkami z tworzywa, które można by w dużym uproszczeniu określić plastikiem, tak żeby sobie ułatwić odróżnienie TPU od standardowych dętek gumowych. Dzisiaj Wam opowiem o plusach, minusach i po prostu różnicach tych dwóch rozwiązań w takich życiowych kategoriach, jak cena, jak łatwość eksploatacji, jak łatwość montażu, jak odporność na różne przypadkowe, przykre, losowe sytuacje. Po prostu dzisiaj porównanie plusów i minusów tych dwóch rozwiązań w takich po prostu życiowych kategoriach u kogoś, kto być może nie jest super serwisantem, nie ma super zajawki serwisowej, tylko po prostu chce jeździć na rowerze, cieszyć się jak najlepszymi osiągami, komfortem i też przy okazji łatwością eksploatacji. Więc dzisiaj, podsumowując moje doświadczenia z ostatnich, no już paru sezonów z tubeless i z TPU, podsumowanie plusów i minusów. Moi drodzy, na początek szybka ściągawka dla tych, którzy nie do końca wiedzą, o co chodzi i są tutaj, że tak powiem, nowi, czyli tubeless. Tubeless to po prostu system, w przypadku którego da się założyć oponę na koło, na obręcz bez dętki i ta opona uszczelnia się. W przypadku dobrych opon, czystych obręczy, generalnie po prostu dobrego zestawu, takie uszczelnienie powinno nastąpić nawet bez dodatkowego czynnika w postaci mleka. Mleko przydaje nam się głównie po to, że w sytuacji, w której na przykład ulegnie uszkodzeniu ta opona, ulegnie przebiciu, no to krążące wewnątrz opony mleko pod ciśnieniem ma takie właściwości, że jest w stanie taką dziurę zakleić. W mniejszym lub większym stopniu wyjdzie to lepiej lub gorzej. Z moich doświadczeń wychodzi na to, że im opona ma niższe ciśnienie, tym szansa na to naprawienie i sklejenie jest większa, czyli dużo łatwiej mleku naprawić, skleić uszkodzenie w oponie MTB czy gravelowej. Trudniej w przypadku opony szosowej, gdzie te ciśnienia zwykle są wyższe i po prostu w momencie przebicia taki nagły ubytek ciśnienia jest bardzo dynamiczny. No ale z grubsza rzecz biorąc, w przypadku tubeless chodzi o to, że nie macie dętki, macie oponę, która sama się uszczelnia na obręczy, przez co mamy dodatkowe elementy w postaci zaworków, które montujecie do obręczy, mamy uszczelnioną obręcz taśmą i mamy trochę inne opony. Te opony tubeless co do zasady zwykle są trochę cięższe od opon zwykłych. W przypadku dętek TPU chodzi o to, że mamy dętkę, która wygląda Tak, ona może być pomarańczowa, może być różowa, to jest wszystko zależne od producenta, czy tam żółta jak w Pirelli, ale co do zasady w dotyku jest to dętka, która przypomina nam, to tworzywo przypomina nam plastik i tak naprawdę TPU jest trochę rodzajem plastiku. Jakie są plusy tego typu dętek w teorii? Plusy są takie, że tego typu dętki są dużo, dużo lżejsze i trochę bardziej wytrzymałe od standardowych, a na pewno dętki TPU są dużo bardziej wytrzymałe od innych standardowych, lekkich dętek, no bo przez lata używało się lekkich dętek. Jeżeli ktoś chciał mieć bardzo lekką dętkę, to używał na przykład dętek lateksowych. Natomiast dętki lateksowe nie są zbyt trwałe i dodatkowo często średnio trzymają ciśnienie. Dętki TPU, jeżeli zaworek jest dobry, jeżeli tutaj producent nic nie sknocił, to trzymają ciśnienie bardzo dobrze, są troszeczkę bardziej trwałe, w sensie wytrzymałe na przebicie od dętek zarówno TPU, zarówno lateksowych, jak i po prostu zwykłych, no i są bardzo lekkie, bo różnice w wadze są takie, że załóżmy, że komplet standardowych dętek do waszego roweru może ważyć, albo może jedna dętka standardowa może ważyć ponad 100 gramów, a jedna dętka TPU może ważyć około 30 gramów, więc jak łatwo zauważyć, w niektórych przypadkach wymieniając same dętki w kołach można zrzucić około nawet 200 gramów z wagi waszego roweru. Mówimy o 200 gramach masy rotowanej, więc jest to naprawdę dużo i nie wymaga to żadnych dodatkowych modyfikacji, no po prostu jest to sama wymiana dętki. Więc tak to w zasadzie wygląda. Największym minusem dętek TPU jest moim zdaniem cena, no bo one są w zależności od producenta jednak droższe od standardowej dętki, chociaż za sprawą nie da się ukryć chińskich producentów trochę to się zmienia i można kupić dętki TPU lepszej lub gorszej jakości, ale sporo taniej niż kiedyś. Dobra, więc zacznijmy od łatwości zakładania i eksploatacji. Na początek tutaj zestawienie tubeless i TPU, łatwość eksploatacji. Moim zdaniem zdecydowanie wygrywa akurat w tej kategorii dętka TPU, ponieważ dętka TPU jest dalej zwykłą dętką. Czyli jeżeli macie na przykład wasz starszy rower, to nie musicie nic zmieniać, chcąc przejść na dętkę TPU, czyli nie musicie zakładać żadnej taśmy, kupować żadnych zaworków, nie musicie wymieniać opony na oponę tubeless albo zastanawiać się, czy wasza opona sobie z tym poradzi. Po prostu bierzecie dowolny stary rower z dowolną oponą, czy to będzie 23C, 25C, 28C, 30, raczej w starszym rowerze już powyżej 30 mm będzie ciężko. No i pakujecie tam zwykłą dętkę TPU, którą zakłada się po prostu jak każdą dętkę, więc na tym w zasadzie wasze problemy i cena i koszty się kończą. Po prostu kupiliście dętkę, założyliście i to działa, no i zrzuciliście z wagi. To się po prostu stało po wymianie samej dętki. W przypadku tubelessa oczywiście nie jest tak różowo, bo w przypadku tubelessa no większość nowych rowerów szosowych, czy gravel, czy MTB jest już dostosowana do tego systemu, natomiast no jeżeli macie starszy rower, no to trzeba troszeczkę się pobawić, czyli trzeba uszczelnić obręcz, kupić zaworki. Jest ta teoria, prawda, ghetto tubeless, czyli teoretycznie każde stare koła dałoby się przerobić na tubeless, no ale zakładając jednak te inwestycje w postaci taśmy, zaworków czy wymiany opon plus kupna samego mleka. Oczywiście można to zrobić samemu w domu, nie trzeba wcale iść do serwisu, bo generalnie zamleczanie opon wcale nie jest trudne i po kilku razach każdy to ogarnie, natomiast no, na początek jednak te koszty są, no bo zaworek, oklejenie, czyli taśma, ewentualnie opona plus samo kupno mleka, no jednak tutaj koszty na początek, te startowe będą porównywalne albo nawet wyższe niż w przypadku dętek TPU, gdzie wystarczy kupić samą dętkę, a na pewno będą dużo wyższe te koszty niż w przypadku na przykład chińskich dętek TPU. No i też pozostaje sama łatwość i oszczędność czasu i w ogóle umiejętności przy zakładaniu. Jednak w przypadku dętek TPU po prostu wymieniacie dętkę. W przypadku tubelessa, jeżeli robicie wszystko od zera, no to trzeba te obręcze uszczelnić, trzeba opony założyć, czyli trzeba będzie albo skorzystać z kompresora, albo z na przykład pompki z komorą powietrzną, pompki z takim z nabojem powietrznym, nazwijmy to, no żeby ta opona Wam wskoczyła. No jest to trochę trudniejsze niż po prostu wymiana zwykłej dętki. Więc jeżeli chodzi akurat o łatwość montażu i koszty te startowe, wygrywa TPU. Idziemy dalej. Waga. Jeżeli chodzi o wagę, moi drodzy, to tutaj chciałbym powiedzieć na początku od razu, że TPU wyjdzie Wam mniej, ale nie jest to takie proste, bo wszystko zależy od tego, jakie konkretnie zastosujecie opony i jak będziecie na przykład z tym tubelessem walczyli, bo jeżeli udałoby Wam się kupić bardzo lekkie opony tubeless i uszczelnić je bez mleka, no to może się okazać, że będzie bardzo podobnie wagowo niż zwykła opona z dętką TPU. Chociaż i tak ta różnica będzie bardzo minimalna i tak podejrzewam, że pełen zestaw kół wyjdzie Wam lżej w przypadku lekkich kół ze zwykłymi oponami i dętkami TPU niż lekki zestaw kół tubeless z lekkimi oponami tubeless i nawet bez mleka. Więc tutaj wydaje mi się, że wagowo i tak wygrywa TPU, no bo TPU daje Wam większe możliwości. Czyli możecie zastosować oponę nie tubeless, czyli najczęściej lżejszą, często też tańszą, wsadzić tam bardzo lekką dętkę TPU, no i mieć takie koła, jakie mieliście, koła, które nie wymagają specjalnych dodatkowych modyfikacji, żeby tam założyć, żeby tam po prostu wlać mleko. Więc wagowo też moim zdaniem wygrywa zestaw z dętką TPU. Aczkolwiek tutaj też są niuanse, o których trzeba powiedzieć, no bo wszystko będzie zależało, jak duża ta różnica będzie, będzie zależało od tego na przykład, czy założycie, jakbyście mieli na przykład już oponę tubeless i będziecie tam pakowali dętkę TPU, no to może się okazać, że te różnice będą minimalne, ale jeżeli macie zwykłą oponę, nie oponę tubeless, no to te różnice będą większe, no i też wszystko zależy od tego na przykład, czy Wam się uda tego tubelessa uszczelnić bez mleka, no i albo ile tego mleka tam po prostu wlejecie. Niemniej jednak co do zasady wydaje mi się, że zestaw opona nie tubeless z dętką TPU będzie to rozwiązanie lżejsze. Odporność na przebicie i taka odporność eksploatacyjna. I tutaj jednak wygrywa dobrze zastosowany, dobrze założony Tubeless, no bo jednak co do zasady dętka TPU to dalej zwykła dętka. Oczywiście ona jest moim zdaniem i zdaniem też wielu osób, które używają tego typu rozwiązań, bardziej odporna od zwykłych dętek, a na pewno bardziej odporna od dętek lateksowych na przebicie, niemniej jednak to dalej jest zwykła dętka. W sensie to dalej jest dętka, która kiedyś po prostu przebije, to się przebije. Na szczęście dużo się dzisiaj zmieniło, jeżeli chodzi o naprawy, czyli teraz już w zasadzie każdy producent dętek TPU dostarcza również zestawy naprawcze, więc to nie jest tak, że wydajecie na przykład 100 ileś złotych na dętkę i ona jest jednorazówką, bo da się te uszkodzenia naprawiać dzisiaj. Niemniej jednak jest to dalej zwykła dętka, która po przebiciu powietrze spuszcza. W przypadku tubeless, no, jedną z idei tego systemu jest to, że po przebiciu mleko powinno Wam uszczelnić oponę i albo umożliwić dojechanie do celu bez dopompowywania, co moim zdaniem zdarza się bardzo rzadko, a raczej po prostu powinno Wam umożliwić po dopompowaniu jazdę dalej bez konieczności zdejmowania obręczy, zakładania dętki, czy po prostu jakiejś dłuższej naprawy. W życiu bywa różnie, ale przynajmniej teoretycznie tubeless daje Wam taką możliwość. No, dętka TPU dalej jest zwykłą dętką, więc no już na starcie w samym takim założeniu swoim teoretycznym przegrywa. Cena to jest coś, co pewnie dla wielu osób będzie bardzo ważne, czyli co może wyjść taniej i drożej. I tutaj wszystko, tak jak Wam mówiłem, zależy od tego, z jakiego poziomu startujecie i co chcecie osiągnąć. Bo jeżeli macie zwykły, starszy rower i chcecie go przerobić na jeden z tych systemów, to wiadomo, że TPU wyjdzie taniej, bo po prostu kupicie dętkę, wsadzicie i będzie to śmigało. W przypadku tubeless pewne inwestycje trzeba ponieść. Natomiast jeżeli już macie rower z systemem tubeless, na przykład kupiliście fabrycznie nowy rower z tubeless i macie drugi rower fabrycznie nowy z dętkami, no to już bywa różnie. Zależy, no wszystko zależy od tego, jakiego będziecie mieli pecha, no bo zakładając, że nie przebijacie dętek TPU, jeździcie na nich przez na przykład rok, półtora, 2 lata bez przebicia, tylko wymieniacie opony na przykład, no to jest to rozwiązanie nieporównywalnie tańsze niż system tubeless, w przypadku którego de facto po każdym zdjęciu obręczy i wylaniu mleka, zdjęciu opony i wylaniu mleka, no to trzeba by to mleko uzupełnić. Zresztą w ogóle mleko nawet takie, które się samo nie wylało, bo na przykład nie doszło do przebicia, albo wy nie zdejmowaliście tej opony i wam się to gdzieś nie rozlało po podłodze, to i tak mleko wysycha i co pewien czas, są pewne teorie, że co pół roku należałoby mleko uzupełnić. Więc to mleko musicie kupić, musicie je mieć w domu, musicie go dolewać. Mleko kosztuje różnie, są to w zasadzie ceny od kilkudziesięciu złotych pewnie za taki zestaw, w sensie za ilość mleka potrzebną do zamleczenia dwóch kół, albo może kilkunastu bardziej złotych, po dużo więcej. To zależy od tego, jakie konkretnie mleko. No ale jednak co do zasady, jeżeli nic się nie dzieje z dętką TPU, a normalnie eksploatujecie tubeless, no to jednak zestaw z dętką TPU jest po prostu w eksploatacji de facto tańszy. I na koniec chciałbym porównać Szybkość, ale to jest trochę zbyt na ten moment moim zdaniem skomplikowane i to jest moje pytanie bardziej do Was, ponieważ ja znalazłem różne teorie i różne dane, bo znalazłem z jednej strony dane producentów, którzy twierdzą, że tubeless będzie szybszy, zwłaszcza tubeless bez mleka, ponieważ jedną z takich podstawowych zalet, jeżeli chodzi o opory toczenia systemu tubeless, jest to, że nie mamy tam w środku tarcia dętki o oponę. Natomiast część producentów, która bardzo mocno stawia na dętki TPU, mówi, że de facto jeżeli mamy system tubeless, w którym pojawia się już mleko i to mleko krąży w tej obręczy, to jeżeli tego mleka jest dość dużo, czyli krąży w oponie, to opory albo wpływ tego mleka krążącego w oponie na dynamikę jazdy, na opory toczenia są większe niż tarcie dętki TPU, bardzo lekkiej i cienkiej dętki o oponę w zestawie właśnie z dętką TPU. Więc spotkałem się z takimi teoriami, z takimi teoriami. Jeżeli popatrzycie na świat kolarstwa zawodowego, no to dzisiaj wybitna większość kolarzy w World Tourze jeździ już na tubelessie. Czy tam jest mleko, czy nie jest, to jest osobna teoria, no ale jednak zestawy tubeless dominują obecnie w World Tourze. Tak się to złożyło, tak się to potoczyło. Czy to jest hookless, czy to nie jest hookless, tutaj są oczywiście jeszcze większe kontrowersje, ale jednak kolarstwo obecnie stoi zestawami tubeless i zestawami bezdętkowymi. Ja tutaj tego nie będę przesądzał. Moim zdaniem dane pokazują i na taką teorię, i na taką. Tutaj pytanie do Was, jak Wy sądzicie i z jakimi danymi Wy się spotkaliście? Tyle, moi drodzy, tak to wygląda. Nie będę tutaj werdyktu takiego jednoznacznego na koniec Wam wrzucał. Myślę, że każdy pod wpływem tego materiału, albo może bardziej analizując ten dzisiejszy materiał i plusy i minusy, jest w stanie dopasować rozwiązanie i system do siebie. Zresztą też pytanie do Was, jak Wy jeździcie, czyli czy w Waszych rowerach szosowych stosujecie tradycyjne jeszcze dętki i nie czujecie żadnej potrzeby zmiany, czy zastanawiacie się właśnie nad jakąś zmianą? No i pytanie, jeżeli się nad tą zmianą zastanawiacie, to co Was bardziej przekonuje, czy tubeless, czy TPU. W moim przypadku w szosie jeździłem bardzo dużo na tubelessie przez ostatnie lata, jeżdżę bardzo dużo na TPU, więc w zasadzie mając dwa komplety kół w domu praktycznie zawsze jest tak, że ze względów testowych mam jakiś komplet na mleku i mam jakiś komplet na dętkach TPU. Widzę plusy, widzę minusy w każdym rozwiązaniu, natomiast ja raczej jestem zwolennikiem w przypadku szosy mimo wszystko dętek. I odkąd istnieją dętki TPU i zwłaszcza odkąd można je kupić czasami w lepszych cenach, to uważam, że to rozwiązanie na szosie ma dużo więcej zalet. Widzę plusy tubeless, ale ze względu na łatwość eksploatacji, taką nieuciążliwość tej eksploatacji, zwłaszcza dla osób, które często zmieniają opony, a zdarzyło mi się jednak dość często, że opony tubeless nie chciały się uszczelnić bez mleka, no to wygrywają dętki TPU. Jeżeli chodzi o te konkretne dętki, czyli dętki Continental, to lądują teraz gdzieś u mnie w kołach testowych, jeżeli chodzi o najbliższe kilometry, więc będziemy testować, będziemy wyciągać wnioski za jakiś czas, podsumowanie będzie. Póki co mam za mało danych, za mało kilometrów, żeby się pokusić o ocenę tych dentek. Podejrzewam, że będzie na poziomie konkurencji. Tutaj mam wrażenie, że produkty tego typu, czyli dętki TPU, zostały już na tyle dopracowane, że te różnice są minimalne. Póki co Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!